Jedziemy. Siemaneczko, Mateusz Wąsik, Karpiografia. Witam Was w nowym sezonie, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mamy piętnasty styczeń i jedziemy na rybki. W planach weekend na nowej wodzie. Nigdy tu nie łowiłem. Dołączy do mnie Patryk. Także let's go. Hej. Siemanko Patryk.
Siemanko Mateusz.
Witamy w nowym roku dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Tak jest.
piętnasty styczeń. Zaczynamy sezon we Francji. Tak jak mówiłem wcześniej, wcześniej, jesteśmy na nowej wodzie. Żwirownia około osiem hektarów, siedem stanowisk, jest to woda prywatna, tak zwana komercja. Wiemy, że nie pływają tutaj wielkie ryby,
Ale za to piękne ryby pływają, bo jest bardzo dużo karpikoi, takich y, z różnymi łuskami, tartopomy tak zwane we Francji.
lampasy, nie lampasy.
Pasy, dokładnie.
Miejmy nadzieję, że chociaż jednego uda nam się wyciągnąć, także zapraszamy Was na film. A my bierzemy... Dobra, bierzemy się powoli za wywożenie zestawów. Tym razem, e, wszystkie moje wędki pójdą tylko i wyłącznie na spinner riga. Tak będzie tej pierwszej nocy. Małe pop-upy, sztuczna kukurydza. Pójdę w ten deseń na zanętę. Tym razem trochę ją zmodyfikowałem i jest to łyżeczka. Jest to w tym przypadku kukurydza konserwowa. Nie widać tego. Kukurydza konserwowa. Tunczyk na wodzie, nie w oleju. Pelet cztery milimetry. Orzech tygrysi w dalszym ciągu. Stick mix oraz pokruszone kulki, kisłe masło. Przygotowałem tutaj, no myślę, że dobre dwa kilo, ale będę nęcił dosłownie łopatkę albo taką kulkę na zestaw, która spadnie do wody centralnie tam, gdzie będzie moja wędka. To wszystko zaleję sobie jeszcze liquidem Hot Squid.
Op. Będziemy żałowali. Także tak to wygląda na pierwszą noc. Miejmy nadzieję, że będzie jakiś efekt.
Kim bajerku. Mateusza kula zanętowa, tak zwana P V K bez P V. Ale jest zajebisty. Naprawdę.
Pierwsza styczniowa nocka, otwarcie sezonu. I popatrzcie tylko, jaki karp mnie przywitał. Coś fantastycznego. Tarty pom, jak to mówią w Francji. Piękna ryba. Waga dosłownie schodzi na drugi plan. Coś pięknego. A najlepsze jest to, że takie mam jeszcze dwa w worku. <laughs> Nocka zaowocowała trzema braniami. Wszystkie poszły na jednego kija, na spinnera z białą kulką pop-upem. Później wam go pokażę spokojnie. Jeszcze raz tak wygląda ten piękny karpik. Mua. Coś pięknego. Ja wracam do siebie.
Co mam zrobić?
Daj trochę wodę, karpik, jak możesz. A! Proszę bardzo. Oto ta piękność.
Pokażę jeszcze go z drugiej strony. Op. O, op, o, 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 o. Proszę bardzo. Niesamowite. Jedna nocka i takie trzy karpiki przywitały mnie w nowym roku. Okej. Parę fotek. Coś pięknego. Taki fuli. Jak dla nie mówią w Polsce, Patryk?
Nie wiem.
Lampasy?
No chyba tak.
Lampasy, ale to chyba coś jeszcze chyba jest. Bo lampas to jest z takimi nóżkami wzdłuż grzbietu, wzdłuż grzbietu, po środku. A ryby tego typu to chyba fuli. W każdym bądź razie coś pięknego. Wracaj do siebie. Okej. Trzecia rybka, trzecia przecudowna rybka. Zobaczcie tylko. Czyste szaleństwo. Ta woda chyba jest usiana rybami takiego kalibru i takiej urody, bo tego typu ryb, sam Patryk dobrze wiesz, że nie łowimy za często.
No nie.
A tym bardziej ja mam szczęście z, z reguły do ryb typowych, bez żadnych.
Ale... Ale ten jest największy.
Ty jest największy?
No.
Może mieć kilo więcej. Poprzednicy. A, a więc jeszcze raz. Numer trzy tej nocy. Prawdopodobnie troszkę większy jak poprzednicy. Chyba może mieć około ośmiu kilo. Ale jej uroda jest przecudna. Mega, mega, mega. Liczyłem na jedno branie, jedną rybkę na głowę, a tutaj taka niespodzianka. Coś pięknego. Mua. I oto właśnie karpik. Trzeci z pierwszej nocki w nowym sezonie. Oby takich więcej, tego życzę wam. No i również sobie. A, super. Mua.
Ok, małe podsumowanie. Mamy sobotę, godzinę czternastą. Jak do tej pory udało mi się złowić trzy karpie. Mega, mega wynik na tą porę roku. E, wszystkie trzy ryby złowiłem na jedną wędkę. Jest to wędka, która łowi bardzo blisko brzegu, około dwa trzy metry od, od gałęzi. Skuteczna przynęta. Jest to spinnerik z mleczną kukurydzą. Ponownie atakuje mleczną kukurydzę. Tym razem po tym karpiu trzydzieści kilo oraz dwadzieścia dwa kilo próbuję łowić właśnie na mleczną, zastępywać e, tą mleczną z kisłym masłem. Więc daje to do tej pory fajne rezultaty. Odnośnie przyponu, e, jest to typowy spinner, jakiego używam zazwyczaj. E, zastosowałem tutaj haczyk, jest to haczyk Wide Gap, kordy numer sześć. Obowiązkowo Fluorocarbon Boom, korda. I tyle. Założony specjalny krętlik do spinnera. Spinner swivel to się chyba nazywa. Dodatkowo, dodatkowo dołożyłem małą śrucinkę, żeby ten, ten popek był dobrze zbalansowany. Tak to wygląda. Co do zanęty, pokazałem Wam wczoraj. W dalszym ciągu jest to mieszanka kukurydzy, słodkiej kukurydzy konserwowej, tunczyka z puszki, trochę stick mixa, troszkę peletu, troszkę pokruszonych kulek, łopaska, nie więcej do łódki, ponieważ wywoziliśmy te wędki wszystkie wczoraj łódką, modelem i dało to naprawdę fajny efekt. Zobaczymy. Postaram się wszystkie wędki jeszcze raz poprzewozić i miejmy nadzieję, że do wieczora coś pojedzie.
Troszkę nam się rozpadało po raz pierwszy tej zimy. Mamy śnieg we Francji. Fajnie by było doczekać się również jakiegoś brania w tak pięknej scenerii. A propos namiotu, widzieliście już, że na jednym z moich filmów mój, mój namiot dwójka uległ zniszczeniu. Ten tutaj nie jest mój, jest to namiot Patryka, który sobie zakupił niedawno. Jest to Fox R Seria Dumen X L. Fajny, duży, z kieszonkami w środku. Coś nowego. Także, także tą zasiadkę spędzamy właśnie w namiocie Patryka. I tyle, i tyle. Wędki wszystkie są w wodzie już od dobrej godzinki. Przewoziliśmy w całe sześć wędek i, i czekamy. Kamerka GoPro ustawiona na branie. Może uda się coś nagrać. Niedziela. Po nocy udało się złowić mi jednego karpia. Miałem również jedną spinkę. No niestety Patrykowi się nie udało.
No ja miałem y, z piątku na sobotę jedno branie w nocy i wyszedłem do tego brania, nie, nie przyciąłem. Później rano jak zwijałem wędkę, to y, ryba musiała pójść w prawą stronę, w jakiś zaczep weszła i zerwała mi cały zestaw.
Straciłeś.
Ciężarek, ciężarek tylko został. Także trochę się wkurzyłem, że nie, bo branie było do brzegu, tak? Ja mówię, a zostawię, zostawię, zostawiłem rano jak zwijałem, to już tylko człowiek się wkurzył.
Było po wszystkim. Na takich odległościach jednak trzeba reagować na nawet najdrobniejsze piknięcie.
No,
To było dwieście metrów, tak? W tej wyspie jest dwieście metrów, także to spora odległość.
no dwieście metrów, no bo...
Ale to by było na tyle w sumie. Zabieramy się powoli za fotografowanie tego ostatniego karpika, który tu jeszcze leży w worku. Szkoda, że ten śnieg tam topnieje, ponieważ wieczorem mieliśmy piękną scenerię, dosłownie sypało dosyć mocno. Liczyliśmy, że ta wędka pojedzie. Pojechała w nocy. Tego śniegu jeszcze troszkę zostało, także my się z wami żegnamy i robimy foteczki w śniegu, który topnieje. Także
A ja chciałbym podziękować Mateuszowi za wspólną zasiadkę.
Znów pokazał mi szkołę, ale to nic.
Następnym razem twoja kolej.
Uczeń, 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 uczeń się uczy od mistrza, tak? Zobaczymy, następnym razem postaram się być trochę lepszy.
Nie damy radę.
Także dzięki jeszcze raz, Mati. I co? I widzimy się w następnym.
Widzimy się, mam nadzieję, w lutym. A oto co udało mi się złowić w tej zimowej scenerii. Takie małe Coco Jumbo. Przynęta tak samo. Spinnerik z kisłe masło. Szkoda, że ten śnieg topnieje, bo wieczorem było go o wiele, wiele więcej. Teraz długo on nie poleży. Temperatury są plusowe. Co chwilę pada deszcz. Także korzystamy, zrobimy parę ładnych fotek i pakujemy się. Buźka. A, o, woda jest lodowata. W piątek miała około czterech stopni. Teraz jest chyba troszkę bardziej, troszkę zimniejsza. Ach, piękny złotołuski. Puszczamy tego małego wojownika. Wow. N R W. To by było na tyle. My się powoli pakujemy, korzystamy z tej dziury pogodowej, nie pada deszczyk. A my widzimy się w kolejnym filmie na kanale Karpiografia. Trzymajcie się, hej. Yo!